Cześć, witam Cię na kanale Reminescencje z podróży. Ja nazywam się Przemek Leśnicki. Krótko o mnie. Podróżuję od dwa tysiące trzynastego roku, chociaż zdarzało mi się podróżować wcześniej. Z tym, że w te wcześniejsze podróże były to takie trochę krótsze, jedno, dwu, trzymiesięczne. Natomiast od dwa tysiące trzynastego roku zdecydowałem się na podróż trochę dłuższą. Ta trochę dłuższa podróż, no, tak naprawdę trwa do dzisiaj. W trakcie niej w przeciągu kilku lat udało mi się okrążyć kulę ziemską. A moimi głównymi środkami lokomocji, przemieszczania się z miejsca na miejsce, głównie jest rower. Uwielbiam piesze wędrówki. Kanał Reminescencje z podróży ma Ci przybliżyć życie człowieka, który będzie swoje życie przeżywał na rowerze, uprawiając, przemieszczając się w formie tak zwanego backpackingu, no, czyli na rowerze i z plecakiem na plecach. W trakcie programu będę wyjaśniał, jakie są wady, jakie są zalety tego rozwiązania i z jakiego powodu tą, a nie inną formę przemieszczania się wybrałem. Jaki jest cel, jaki jest plan? Celem jest czterdzieści osiem tych kontynentalnych stanów w Stanach Zjednoczonych, e, aby przejechać je, żeby je zwiedzić, żeby zobaczyć no, te ładne, te najciekawsze, najbardziej urzekające zakątki tej części świata. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, serdecznie zapraszam. Hawk.